Sędzia. Tytuł tego filmu powinien brzmieć raczej Adwokat, ponieważ gwiazdą filmu jest Robert Downey Jr., który gra tego, kogo gra zawsze, czyli aroganckiego skurwysyna. I jego rola i postać jest tak angażująca i zajebista, że przyćmiewa wszystko inne, co dzieje się na ekranie. W tym konwencję tak zwanego dramatu sądowego oraz w tym wydaniu naprawdę cieniutki moralitet rodzinny. Te motywy familijne, które legły w gruzach historii, są oklepane do bólu. Rak, śmierć, wstydliwa przeszłość. Nie powiem, fani Gwiazdora będą zachwyceni filmem. Dowcipów słownych jest tu co niemiara, a teksty są tak ostre, że nie zdziwiłbym się, gdyby pisał je sam Robert Downey Jr. Mam tylko nadzieję, że w prawdziwym życiu nie jest też tak zajebisty. Czy warto pójść na ten film? Powiem tak, pod jego koniec umiera człowiek, a gdy pojawiły się napisy końcowe, we mnie nic nie umarło. Także obecność nieobowiązkowa.